Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop.
Myrtana płonęła. Zginął Rhobar drugi. Upadło królestwo. Jego koronę otrzymał bojownik Innosa, który przyjął imię Rhobar trzeci i obiecał zjednoczyć królestwo. Los sprzyjał Rhobarowi trzeciemu i wkrótce objął on we władanie kontynent. Lecz gdy wyruszał na morze, chcąc odzyskać Wyspy Południowe, na królestwo padł cień, który zmącił mu umysł. Gdy jego oddziały dotarły na Arganię i zajęły Torniarę, umysł Rhobara był zaledwie świeczką migoczącą w ciemności.
Amulet. Trze... Trzeba walczyć. Walczyć. Walczyć.
Dowódcy Rhobara wypełnili rozkazy co do joty. Lord Hagen poprowadził swych żołnierzy na zachód wyspy, a Lee na wschód, gdzie miał oblegać królewskie miasto Setarrif.